Jak zrobić dobry przypon na suma, na szczupaka? Pierwsze, co musimy dysponować dobrym materiałem. Najlepszy jest Surflon albo coś w tym stylu 7x7. Ja tutaj mam 30-kilogramowy wytrzymałość. Tulejkę zaciskową nakładamy na ten cały materiał, odcięty odpowiednio. Nie wiem, czy tu widać, widać chyba. Wkładamy teraz krętlik, też o odpowiedniej mocy, dostosowany do... Krętliki zawsze lepiej dawać troszeczkę mocniejsze, bo wiadomo, że ich jakość bywa różna, więc materiał ten przyponowy zazwyczaj jest mocniejszy niż sam krętlik, bo jakość, tak jak mówię, no czasami potrafi zawieść. Kolegi syn miał ładnego suma około 2 metrów i niestety poszedł, bo krętlik zawiódł. Tak to bywa. No, najlepiej byłoby stosować krętliki sumowe. Jak już przełożymy ten materiał, tą linkę przez tą tulejkę, to wówczas cofamy z powrotem. Nie wiem, czy to widać, chyba widać. Będzie. Cofamy z powrotem i wkładamy go jeszcze raz do tego całego cybanta, tej tulejki zaciskowej. Wkładamy jeszcze raz, popychamy, tak żeby, o, teraz tutaj widać, że ona nam się pojawiła z drugiej strony. Czyli przełożyliśmy raz, drugi i zawróciliśmy z powrotem. Po co to robimy? Po to, żeby połączenie było super. I teraz trzeba tak podciągać tutaj końcówką, żeby to oczko nam tutaj się zmniejszyło. Tu mamy końcóweczkę, która wystaje z tego cybantu, a to oczko musimy zmniejszyć. O, podciągamy jeszcze troszkę. O, mamy zmniejszone i teraz za całość trzeba pociągnąć troszeczkę, tak żeby uzyskać małe oczko tutaj przy krętliczku. Mamy małe oczko przy krętliczku i co? I zanim zaciśniemy szczypcami do zaciskania, trzeba tutaj dać kropelkę super glue. Dajemy kropelkę super glue, a to po to dajemy, żeby te połączenie w rzeczywistości było no takie, jak to mówią, gniotca, nie łamiąca. Po prostu nic nam się tutaj nie wyślizgnęło, bo nie ma nic gorszego jak przypon montowany fabrycznie, który zakładamy na ten, na zestaw i nam się nagle coś tam, prawda, wyślizgnie. Linka z tego cybantu i ryba odpływa razem z przynętą. Tak przygotowany tutaj to zacisk mamy. Zakładamy do szczypiec. Teraz tak staramy się, żeby to oczko z tej linki, żeby było poziomo w stosunku w takim, w ten deseń. Żeby nie było tak. Dlatego, że łatwiej to się później przy zaciśnięciu sprawdzamy, czy nam tu lejka gdzieś nie wystaje. Nie wystaje z żadnej strony. Możemy zagniatać. Zagnieciliśmy solidnie, panie, kurka wodna. I tutaj o, widać, że to jest przywalone naprawdę fest i to nam nie puści. Pęknie linka albo rozleci się krętlik, a to łącze nam nie puści. A o to przecież nam chodzi. I teraz z drugiej strony tak samo zakładamy sobie agrafeczkę. Najpierw oczywiście tego cybanta tak zwanego. Agrafkę to sobie później założę, jak ją zrobię. I przekładamy znowu raz, drugi raz teraz. Mamy coś takiego. I tą końcówką z powrotem wracamy. Po to, żeby właśnie uzyskać to super złącze. O, i jak nam tu troszeczkę jeszcze brakuje. O, już zaczyna wychodzić. Tu z tej strony pokażę, o, widać ten taki koniec tej linki. Czyli jest wsadzone raz, dwa, trzy, cztery razy chyba nawet. I jedną z tych końcówek trzeba podciągać, żeby nam się to oczko tutaj zmniejszyło, bo to niepotrzebne. Takie, żeby nam się gdzieś tam nie przyhaczyło. Podciągamy i mamy takie malutkie oczko. I wtedy tu jak agrafkę sobie zamontuję, to o, mamy tutaj podciągnięte. I do takiego małego otworku, jak agrafkę wykonam, to od razu będzie zamontowane. I też kropelka super glue i nam to wszystko połapie. A jak wygląda taki przypon? No ja mam tu troszeczkę wykonane tych przyponów. Gdzieś powinien tu być jakiś. O, tu już w woreczku widać zaciśnięty. No i moja agrafka W mojej konstrukcji, gdzie już tam na jednym z filmów na kanale pokazywałem, te agrafki są fantastyczne. Po prostu się nie odpinają, trzymają bardzo mocno, nie pękają. I kliks, czyli łącznik bezwęzłowy. Przypon, który tutaj jest wykonany, to jest 20 kg moc przyponu. Jest opisany oczywiście. I dzięki temu, że zastosujemy plecionkę powiedzmy 22 kg, to dzięki temu kliksowi jest 100% wytrzymałości plecionki, czyli mamy potężne, potężne narzędzie, żeby wyciągać rybę. Zachęcam wszystkich do wykonywania właśnie przyponów w sposób właśnie własnoręczny, ponieważ to są pewne wtedy, pewne elementy zestawu, bo nie ma nic bardziej wkurzającego, jak puścimy rybę z naszym woblerem czy gumą, sobie odpłynie i będzie zakolczykowana. Pół biedy, jeśli ma na początku paszczy, a gorzej jak ma gdzieś tam, prawda, w skrzelach i padnie z tym. No i mamy tutaj zaciśnięty drugi element tego przyponu, też na superglue. Teraz muszę do tego dołożyć agrafkę. Robimy sobie agrafeczkę. Jak już prawie wykonam okrążenie, to muszę sobie nałożyć ten element na to oczko i okrążamy drucikiem, robimy to oczko agrafki. To już prawie mamy. Teraz trzeba objechać tak, o, w ten sposób. Potem łapiemy tu z drugiej strony, odkręcamy, żeby nam powstało o coś takiego. I teraz łapiemy też w tym miejscu i odginamy tą część. Odginamy i mamy o coś takiego. Teraz jak to wszystko przygniemy do siebie, nawet szczypcami tu można troszeczkę przyciągnąć, to już mamy zarzewie agrafki, bo w tym miejscu będzie się trzymała przynęta. A teraz jeszcze tylko trzeba zrobić zamek, zapięcie. Szczypce trzeba zmienić, bo to nie każdymi szczypcami da się to zrobić. Robimy zamknięcie agrafeczki. Wprowadzamy tu drut Teraz pięknie doginamy, tak żeby to było jak Bozia przykazała. Zaginamy końcówkę drutu, żeby to było pod odpowiednim kątem, żeby nam się tu nic nie rozwiązało, nie rozsypało. Szczypcami, tymi nożycami do blachy dobrymi obcinamy i mamy agrafeczkę z przyponikiem gitara. I taki zestaw trzeba jeszcze tu wyprofilować, ponieważ nie zawsze nam się to za pierwszym razem uda. O, coś tam nie coś przygiąć, dogiąć, żeby nam się za każdym razem tutaj wszystko zapinało. O, odpięcie, zapięcie, odpięcie, zapięcie i w tym zamku tu jak siedzi w tym oczku przynęta, to nam nic nie wyskoczy, nic nie ten. Tu troszeczkę jeszcze można dogiąć, żeby samo odpinanie było z takim lekkim oporem. Jeszcze troszeczkę. O, teraz jest perfekcyjnie. I można zapiąć, i można odpiąć. I tutaj jeszcze zamontujemy kliksa i to już będzie wtedy cały przyponik ekstra super. A kliksa wykonujemy w sposób najprostszy, szczypce okrągłe. Bierzemy tak około centymetra tego druciku, zostawiamy, zaginamy i już mamy o coś takiego. Później chwytamy jakieś 2 cm od tego oczka, podginamy w ten sposób. Powstaje nam takie piękne tutaj zagięcie. Znowu tu wprowadzamy szczypce i odjeżdżamy w drugą stronę. Odjeżdżamy w drugą stronę, przeciwną. I mamy już praktycznie prawie że kliksa gotowego. Jeszcze troszeczkę podegniemy. O, obcinamy szczypcami końcóweczkę. W ten oto sposób pięknego kliksa mamy. Gitara trzeba oczywiście tutaj jeszcze podoginać troszeczkę, żeby on był bezpieczny dla naszych dłoni, bo nie ma nic gorszego jak źle uformowany kliks, a później nam rozjedzie skórę na palcach czy na ręku. O, tak to wygląda w ten sposób i go zakładamy za krętliczek. Pętliczek, pętliczek i już jest przyponiczek. To mamy 100% linki wytrzymałości dzięki temu kliksowi. No, kolega wyciągnął suma 170 w ciągu kilku minut dzięki właśnie takiemu kliksowi i dzięki takiej agrafeczce. Śmieszne, bo śmieszne, ale mocne jak cholera.